Cześć, tu Kobikowski. W tym odcinku coś wyjątkowego, obok czego nie mogłem przejść obojętnie. Czyż ten bajerancki ciągnik rolniczy od COBI nie będzie sympatyczną odskocznią od spraw wojskowych? Zapraszam do recenzji. Tylko kilka słów o pudełku. Pudełko jest oczywiście sztywne i nienaganne graficznie. Chciałbym zwrócić Waszą uwagę tutaj na piękne polskie, domyślam się, pola w tle oraz na pierwszym planie oczywiście zdjęcie naszego traktora. To nie jest zaskakujące, natomiast zaskakujące jest trochę to właśnie, o czym już kiedyś wspominałem, że ten ciągnik, podobnie zresztą jak i na przykład to gospodarstwo, zostały wcielone do serii Action Town. I tutaj zobaczcie, widać pewien taki rozdźwięk pomiędzy tutaj, w tym pasku widać takie właśnie wieżowce, takie bardzo miejskie, wielkomiejskie bym nawet powiedział. A tutaj mamy wieś spokojną i wesołą, ale oczywiście to, słuchajcie, to jest taka, nie jest to żadna wada, to jest tylko taka moja po prostu uwaga, spostrzeżenie, że powinna być to jakaś seria typu Action Countryside albo Agriculture, coś takiego. Z tyłu mamy ilustracje pokazujące kilka szczegółów. Nie ma tu żadnej notatki na temat na przykład prawdziwego ciągnika, na którym się wzorowano, ponieważ no, nie jest to tego typu zestaw. Natomiast słuchajcie, chciałbym się na sekundę jeszcze tutaj zatrzymać i na przykład tylko takie moje właśnie kolejne spostrzeżenie, że mamy firmę Ursus polską, która teraz przeżywa swego rodzaju odrodzenie i rozkwit. Na przykład, czy nie fajnym pomysłem byłoby właśnie rozpoczęcie jakiejś właśnie współpracy, choćby na poziomie takim po prostu z działem promocji tej firmy i zrobienie właśnie tutaj ciągnika konkretnego Ursus jakiegoś tam z notatką, ze wskazaniem modelu. Może trzeba by poprawić kilka szczegółów i byśmy mieli tutaj to, co ja najbardziej lubię, połączenie rzeczywistości z klockami. Takie już naprawdę bardzo dobitne. Ok, ale to tylko takie moje przemyślenie. Może na przyszłość, jak firma, jak ta seria, przepraszam, będzie się rozwijać. Tutaj chciałem tylko jeszcze zwrócić Waszą uwagę oczywiście na ten bardzo ładny, bardzo ładną wyrenderowaną postać tutaj naszego gospodarza, pracownika. Chciałbym tylko właśnie zwrócić Waszą uwagę na bardzo ładny nadruk, jaki ma ta figurka. No niestety tak dobrych nadruków figurki z tej serii jeszcze nie mają.
W pudełku oczywiście nie mogło zabraknąć instrukcji i zobaczcie, szata graficzna jest oczywiście standardowa dla serii Action Town i tutaj jeszcze dobitniej widzimy ten kontrast. Tutaj widzimy ilustrację przedstawiającą nasz ciągnik na tle wieżowców. Ok. Instrukcje COBI są oczywiście bardzo przejrzyste. Może trzeba się troszeczkę do nich przyzwyczaić, ale później już to wszystko jest takie oczywiste, jasne, przejrzyste i tak dalej. Chciałbym tylko jeszcze powiedzieć, że budowało się to bardzo przyjemnie i nie było tutaj żadnych takich niespodzianek. Chociaż nie, właściwie była jedna niespodzianka, o której powiem zaraz, bo tutaj <laughs> zwróciłem uwagę na tą wycieraczkę. To taki jeden malutki, taki malutki punkt. Do zestawu dołączone są dwie figurki. Oto pierwsza z nich. Jest to tutaj jeden z rolników, jeden z pracowników. Ten tutaj ma gołe ramiona, pod koszulkę tylko i właśnie taki kombinezon prosty, czyli tak zwane ogrodniczki. I ja rozumiem, że ogrodniczki to prosty strój, ale tutaj no właśnie mamy ten taki bardzo prościutki, ascetyczny i zdaje się pochodzący z dawnych czasów nadruk COBI na tym torsie. Nie tylko pozostaje to, odstaje on wyraźnie od bieżącego tutaj właśnie standardu, jaki narzuca COBI, na przykład w swojej serii wojskowej. No w ogóle na przykład no też nie jest to ani estetyczne i nawet na tych opakowaniach te wyrenderowane postacie takie mają dużo lepsze nadruki. Więc to według mnie jest do jak najszybszej poprawki. Natomiast mamy bardzo przyjemny nadruk na twarzy i ciekawą, na przykład tutaj pokazałem pierwsze z akcesoriów, czyli taką łopatę. Tą formę łopaty widzę, zdaje się, po raz pierwszy i muszę powiedzieć, że bardzo mi się podoba i jest ona właśnie jeszcze bardziej taka właśnie wojskowa jest ta łopata. I zamierzam ją oczywiście wykorzystać na pojazdach wojskowych. Tak wygląda druga figurka. Temu panu wręczyłem grabie. Zobaczcie, jest to kolejne wcielenie Gordona Freemana z gry Half-Life.
To oczywiście żart, ale nie mogę nigdy się oprzeć. Klasyczne okularki, bardzo fajny, zresztą bardzo lubię ten nadruk na twarzy. Włosy, no dobra, są te włosy, ale one wołają o jak najszybsze przemodelowanie. Potrzebujemy włosów cywilnych w COBI. Kilka rodzajów, ludzie, no przecież te włosy wyglądają tak topornie, nie? I odstają wyraźnie od już tych takich właśnie zanatomizowanych kształtów figurki COBI. Okej, no tutaj mamy nadruk ten sam, tym razem nie ma gołych ramion, tylko właśnie jakąś taką bluzę ma pod spodem. Domyślam się, no i sytuacja jest ta sama, nadruk jest zbyt taki ascetyczny w mojej opinii, zbyt prosty. Rzućmy tylko okiem takie krótkie porównanie jeden obok drugiego, żeby jakby uwypuklić to. Zobaczcie, jaka przepaść dzieli teraz nadruk COBI, który został przygotowany niedawno na potrzeby serii Small Army. Mamy tutaj polskiego oficera, a obok ten nadruk tych ogrodniczek. No, zobaczcie, jakie detale są na żołnierzu, takie nawet są te tasiemki od orderów. Wszystko widać, widać nawet te okucia przy paskach. No kurczę, każdy detal, a tutaj tak jakoś tam biednawo. W ten sposób prezentuje się cały zestaw po skompletowaniu zgodnie z instrukcją. Pokażę tylko jeszcze te kilka części zapasowych, jakie dostajemy w zestawie. Trafiła się nawet, zobaczcie, tutaj taka płytka 1x6. No właśnie w tym kolorze takim, nie wiem czy to, bo ja tutaj na ekraniku widzę, że moja komórka sobie absolutnie nie radzi z tym kolorem. Jest to taki dosyć w sumie bardzo jasny zielony, ale taki troszeczkę żarówiasty. W sumie dla oka bardzo przyjemny, jeżeli chodzi o te zielonkawe części traktora. Ja natomiast chciałem jeszcze tylko zwrócić uwagę, zaczniemy od tego takiego malutkiego moduliku pola. Mamy tutaj płytkę 4x4 z kamieniem i z dosyć dużą ilością roślinek. I muszę powiedzieć, że bardzo mi się to oczywiście przyda, więc jest to chyba taki najbardziej obfity w roślinki zestaw z takich niedużych, jakie tutaj widziałem, i bo oczywiście będę potrzebować dużo roślinek do mojej makiety. Dobra, więc to na bok, figurki też na bok. Tu chciałem Wam jeszcze pokazać bardzo takie ładne widły, które natomiast już kiedyś oglądaliśmy chyba w tej recenzji Zamku Wampira.
No, przechodzimy już do sedna sprawy. Słuchajcie, jak tylko zobaczyłem ten ciągnik, ten traktor, już wiedziałem, że będę musiał położyć moje ręce na nim. I oto jest tutaj przede mną i tym samym przed wami, mam nadzieję. Słuchajcie, mamy tutaj typowy ciągnik rolniczy. Nawet ma on swoją nazwę Super Farm 8708. Zobaczcie, zobaczcie to cudo. Ok, obejrzymy sobie teraz go z każdej strony, tak? Z przodu oczywiście mniejsze koła, ale są to takie, zobaczcie, z dużymi oponami, tak, żeby on tutaj nie grzązł na polach. Z tyłu oczywiście ogromne koło. Niestety jest ono plastikowe. Niestety jest ono plastikowe. Z tego co wiem, jest to taki odlew COBI, który ma już naprawdę swoje lata. I tutaj COBI go wyciągnęło chyba z jakiegoś magazynu swojego i troszeczkę zmodyfikowało, bo on był... Dobra, tak przejdziemy już do szczegółu. To koło, zdaje się, zawsze wcześniej było na takich metalowych ośkach. Często, i tam chyba był też taki mechanizm typu pullback ze sprężyną, że się tak odciągało do tyłu, taki samochodzik i sam też między innymi policyjny taki był samochód, taki czarny. Tutaj zostało to przerobione, mi się wydaje, bo tu widać, że tu chyba było modyfikowane, zostało to przerobione na ten krzyżak a la technik i teraz może być to zamontowane właśnie na tej ośce. O, przy okazji tutaj możemy zobaczyć sobie, w jaki sposób zostało wygospodarowane miejsce na to duże koło. Tutaj fragment trzypunktowego układu zawieszenia narzędzi, ale do tego jeszcze za moment. Dobra. Nic tutaj, zobaczcie, nie brakuje, tak? Mamy tutaj schodki, czy też takie uchwyty, atrapę dolnego takiego przeszklenia kabiny, chociaż tam za tym jest klocek i on tutaj by akurat przez ten klocek nic nie widział. Jakiś fragment, słuchajcie, tutaj właśnie wyposażenia, ten niebieski, nie wiem, to jakaś osłonka jakiegoś przyrządu, coś takiego. Fajnie wyprofilowany tutaj ta osłona silnika. Tu z przodu to jest oczywiście taki obciążnik, obciążenie przodu, ponieważ na przykład jak tutaj jakiś ciężki sprzęt jest zawieszony na haku, który wywiera jakiś nacisk na zaczep, w naturalny sposób jakby przód miałby tendencję do unoszenia się. I to kompensujemy, równoważymy to właśnie takim obciążnikiem, takim balastem, inaczej można też powiedzieć, który jest wysunięty do przodu i wtedy nawet nie aż tak duże obciążenie może tutaj naprawdę spory, na zasadzie ramienia, sporą masę tutaj nam skontrować. Chodzi o to, żeby przednie koła oczywiście nam nie, żeby przednie koła były dobrze, rozumiecie, że tak powiem, były wciskane porządnie w glebę, żeby ciągnik mógł skręcać, tak? Bo jakby była w tej sytuacji tak, no to albo on tylko by tak delikatnie się tak ślizgał po powierzchni, on nie byłby w stanie po prostu zakręcać. Więc tu mamy taki, z przodu mamy ten odciążnik. To jest oczywiście fajny detal, wlot powietrza. Z tej strony mamy troszeczkę inaczej, bo tutaj mamy komin. Ja wiem, słuchajcie, że ja jestem zawsze taki roszczeniowy, nie? Ale zobaczcie, jak fajnie by wyglądało, gdyby ten komin był zrobiony z tych takich metalizowanych klocków, tych takich właśnie jak silniki COBI czasami są takie właśnie metaliczne, to by po prostu bajerancko wyglądało. Tutaj troszeczkę ten napis został przesłonięty. Okej, no jest i jeszcze, no i teraz przechodzimy do tyłu. I zobaczcie, tutaj mamy taką atrapę właśnie tego trzypunktowego układu zawieszenia narzędzi. Tu jest taki centralny punkt i dwa takie zaczepy często z regulacją hydrauliczną, co pozwala na sterowanie tym osprzętem rolniczym w jakiś sposób. Na przykład jeżeli to jest taki jakiś tam, nie chcę Wam teraz tutaj wyszukiwać jakichś super przykładów, ale to może być jakaś tam jakiś spryskiwacz czy coś. Można nim w jakiś sposób regulować, unosić go, opuszczać i tak dalej. To za pomocą takiego właśnie bardziej skomplikowanego trzypunktowego układu zawieszenia narzędzi. Tylne błotniki, światła obrysowe, być może to są światła robocze. Tutaj rejestracja znana, lubiana, z coraz bardziej bleknącym logo Unii Europejskiej. No i teraz słuchajcie, kabinka. Kabinka jest bardzo fajna. Tutaj są użyte takie duże elementy półprzezroczyste, przezroczyste.
Zobaczmy sobie, tutaj nie mogło zabraknąć takich detali jak lusterka. No przyznacie mi rację, że ilość detali tutaj na tym ciągniku jest bardzo przyzwoita. Tu mamy też tylne światła. Tutaj prawdopodobnie to mają być takie światła obrotowe, błyskowe, ostrzegawcze. Tutaj światła robocze, takie mocne reflektory. Światła robocze to nie, jakby to jest, różnią się od świateł drogowych, no bo świecą one zupełnie inaczej. To są takie mocne reflektory zalewowe, które mają oświetlać całą tutaj przestrzeń z przodu. Ok. I tutaj zobaczcie, dobra, poruszymy teraz taki temat, takiego problemu niedużego, który łatwo obejść. Zobaczcie sobie tutaj. Zobaczcie, tu musiałem tą końcóweczkę tej wycieraczki obciąć takim ostrym nożykiem, bo inaczej no nie chciała ona się tak przycisnąć do tego. No widzicie, ja nawet trochę obciąłem za dużo. Ale teraz jest przynajmniej ok, tak jest bezpiecznie i zobaczcie, to była prosta modyfikacja, bo tutaj się haczyło i nie można było tego zrobić. Wynika to chyba z tego, że w instrukcji wyraźnie widać, że ten tutaj był zastosowany taki inny element, jaki jest używany na przykład w tych takich dźwigniach w kabinie. To jest taki trochę inny element i tu być może nie byłoby problemu, ale tu się haczyło i najprostszą modyfikacją było użycie ostrego nożyka. Z przodu jeszcze mamy szybkę ładną. Ok. I teraz tak, tu jeszcze dach się, pokażę Wam, dach się oczywiście otwiera. Znaczy nie oczywiście, ale dach się otwiera i ułatwia to znacznie umieszczenie tam figurki. Tutaj mam tylko takie jedno zastrzeżenie. Ja wiem, że na pewno tutaj prościej było zastosować tą kierownicę, ale z tego co ja pamiętam, a miałem kiedyś przyjemność jakoś taki mały chłopak być tam na wsi kilka dni i żeśmy tam wtedy z jakimiś kumplami łazili po sprzęcie rolniczym. No to słuchajcie, z tego co pamiętam z ciągników i w ogóle ze sprzętu rolniczego, to gigantyczne kierownice. I tu na przykład no, można było się pokusić jakoś o umieszczenie tej takiej nowej, dużej kierownicy na zaczepie. Byłoby może trochę trudniej, ale byłoby bardziej tak realistycznie. Mamy tu jeszcze dwie dźwignie jakieś i sporo miejsca w tej kabinie.
Podsumowanie. Zestaw ten, słuchajcie, bardzo, bardzo mi się podoba, ale zacznę od kilku minusów, o których muszę powiedzieć. Po pierwsze, nadruki na figurkach, na torsach są nie dość dobre. No, są po prostu przestarzałe i zbyt po prostu takie ubogie. Tutaj oczekujemy oczywiście poprawy w tym zakresie. No i też jeżeli jesteśmy przy figurkach, to włosy dla cywilów jakieś takie ładne, odpowiednio dostosowane do tych nowych, zanatomizowanych figurek. Jeżeli przesuwamy się teraz już do wyposażenia, ok, jak najbardziej ok. Mamy tutaj dużo fajnego sprzętu. Jeżeli chodzi o już sam ciągnik, no to tak, tutaj ten mały minus za to, że musiałem tam zmodyfikować wycieraczkę, żeby ona dobrze przylegała, chociaż to jest prosta rzecz. No, muszę tutaj wspomnieć też o tym, że nie jest to duża wada, ale w związku z tym, że wszystkie opony COBI są ze świetnej gumy, tutaj wyraźnie czuć ten ból związany z tym, że ta duża opona tylna jest z plastiku. To jest na pewno minus. I to jeżeli chodzi o minusy, to jest już koniec. Teraz możemy przechodzić już do plusów. Właściwie wszystko poza tym jest ogromny plus. Jest to właśnie oryginalny bardzo, bardzo zestaw. Domyślam się, że może nie będzie to taki hit sprzedaży jak czołg T3485, ale chciałbym zwrócić uwagę właśnie Was na ten model. Jest on bardzo fajny i mało tego, automatycznie porusza to moją wyobraźnię, ponieważ jak już mamy taki fajny ciągnik, mamy ten trzypunktowy układ zawieszenia narzędzi, aż się prosi, żeby powstały kolejne modele, na przykład właśnie jakiegoś takiego sprzętu, który można by dołączyć do tego ciągnika, sprzętu rolniczego. No albo we własnym zakresie oczywiście można pokusić się o tego typu modyfikacje. Jeżeli chodzi o całą tą podserię taką, zażartuję po raz kolejny Action Countryside, no to widziałbym na pewno świetnym uzupełnieniem byłyby zwierzęta jakieś do tego, czyli na przykład właśnie tam świnki, krówki i tak dalej. Natomiast pewnie za szybko się tego nie doczekamy, bo wiązałoby się to z przygotowaniem masy takich no, skomplikowanych i trudnych do wykonania pewnie form. Ponieważ tych kilka minusów się uzbierało, naturalnie nie może być 10 na 10.
Więc mi tak wyszło arytmetycznie, słuchajcie, pi razy oko 7,5 na 10, ale jest to takie bardzo mocne 7,5 na 10. Wiąże się to z moją gorącą rekomendacją. Obejrzyjcie go sobie jeszcze raz, pomyślcie, czy przyda Wam się w jakichś Waszych mokach, czy może będzie bardzo ładnie wyglądać na Waszej półce. Pomimo tego, że nie ma działa, nie strzela, jest to bardzo przyjemny zestaw i w naturalny sposób może rozwinąć naszą przestrzeń zabaw. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!